Cześć, tu Kuba z Wypad z kraju do raju. Zapraszam Was dzisiaj na wizytę do Wildi Wadi Water Parku, który znajduje się, tak jak widzicie, u stóp Burj Al Arab i pomiędzy drugim ze znanych hoteli, czyli hotelem Jumeirah, który widzicie z tyłu, w tym kształcie fali. Także dlaczego wybraliśmy to miejsce? A pokrótce to Wam powiem, że dlatego, że wstęp tutaj w niedzielę kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć dirhamów. Pamiętajcie również, aby po obejrzeniu zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę, zostawić komentarz. Jeśli ktoś z Waszych znajomych wybiera się do Dubaju, podeślijcie mu linka do naszego kanału, do naszej strony internetowej w w w kropka wypad z kraju do raju kropka com. Dużo ciekawych informacji, na których jeszcze umieścimy na pewno zdjęć. No i informacji, dzięki którym nie popełnią różnych błędów, na których my się też trochę uczyliśmy przed nakręceniem naszych filmów. Miłego oglądania. A nie tysiąc dwieście złotych to ja w każdy inny dzień tygodnia. Mówię tu o cenie tysiąc dwieście złotych dla czterech osób, dziewięćdziesiąt dziewięć dirhamów to cena za jedną osobę, więc my za wstęp za cztery osoby zapłaciliśmy tutaj czterysta złotych. Jaki jest warunek, żeby mieć taką cenę? Musicie przyjść w niedzielę i drugim warunkiem jest to, że musicie zapłacić za wasz pobyt kartą Visa. No nie stanowiło to żadnego kłopotu, zabukowaliśmy, przyszliśmy. W niedzielę to jest dzień, pierwszy dzień tygodnia dla Dubajczyków, więc po prostu nie ma tutaj prawie w ogóle ludzi, to taki nasz trochę poniedziałek, więc no jest to dobry dzień, żeby tu przyjść. No i co po przyjściu? No po przyjściu bierzecie skrzynkę, tak? No bo gdzieś musicie wsadzić swoje rzeczy, czyli pakujecie je do tak zwanego lokera, e, czyli skrytki. Mała, średnia, duża, bez, od tego zależy, ile zapłacicie. Mała trzydzieści dziewięć, tam wsadzicie jakąś torebkę małą, duża czterdzieści dziewięć dirhamów, tam się zmieści już plecak, no i duża i ogromna, huge tak zwana, to tam włożycie wszystko, generalnie to jest taka, nie wiem, metr czterdzieści wysokości. E, więc no i co dalej? Idziecie dalej, wchodzicie do parku, wybieracie sobie jakieś przestronne miejsce do leżenia. Jest tego bardzo dużo w różnych miejscach, e, nie tylko przy plaży, tak? Przy tej tutaj sztucznej plaży ze sztuczną falą, ale też są takie ustronne miejsca e, porobione, gdzie możecie sobie spokojnie w ciszy chillować, e, zarówno pomiędzy roślinnością, jak i w miejscach, gdzie po prostu będziecie przy samych zjeżdżalniach. Zjeżdżalni jest kilkanaście, przeogromnych. No nie dorównają one Atlantisowi zdecydowanie, ale weźcie pod uwagę, że jest to park skierowany bardziej pod dzieciaki. Czyli każde dziecko od metra dziesięciu może skorzystać tu spraw ze wszystkich atrakcji. sto dziesięć centymetrów i wchodzicie wszędzie. Nie tylko na ten taki dziecięcy, który Wam przed chwilą pokazywałem w tle, ale na te wszystkie ogromne rury, do których zmierzam.
O, tam, tam z tyłu widzicie? Tam dokładnie. Te wszystkie ogromne rury spokojnie wejdziecie. Minimum dwie osoby na zjeżdżalnię. Jak będzie was czwórkę też wejdziecie, a jak szóstkę to również. Po prostu musicie poczekać na inny ponton i, i spokojnie sobie wskakujecie na taką zjeżdżalnię z dzieciakami od stu dziesięciu, tak jak wspomniałem. Poniżej, sorry, nie wpuszczą. No i z takich największych atrakcji tutaj, oprócz tych wysokich zjeżdżalni pontonowych, jest rwąca rzeka. Rwąca rzeka, która wiedzie sześcioma różnymi kanałami, czyli wjeżdżacie zawsze w tym samym punkcie do góry i potem sami decydujecie, w którą stronę sobie płyniecie. No, przecudownie to wygląda, jak cię wynosi po prostu w górę.
Ciągnęło mi gacie! Nie mam portę! Borys! Bartosz, nie mam gaci! Uuu, jedziemy do góry! Uuu, juhu! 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 Co za wariactwo! Uwaga, już nie mam portki! Uhu! To jest rwąca rzeka, mój drogi!
How are you?
Fine, thank you.
How is the ride?
Great.
Great. Okay, enjoy.
Thank you. Borys, trzymaj portki.
Koniecznie.
Co tutaj jest?
Chyba wyjechaliśmy na górę, a teraz pędzimy sobie na dół.
O nie!
Tam są dla pojedynczych. Uh-oh. Uwaga, tunel ciemności będzie, Borys. Tunnel of Doom.
A będzie szybko?
Będzie czarno i szybko!
Mama się trzęsie!
O, nie wiem, gdzie jedziemy, Borys, trzymaj się! O, ale numer, nic nie widzę. Jest jak szarpie, prawo, lewo, co to?
Nie, to jest super!
Zwariował? Zwariował ten ponton?
Alina, Alina,
O,
ona by tutaj leciała, na pewno. Ona by tutaj leciała. Alina by tutaj leciała na sto procent.
Ale super, nie? Nie, co ty mówisz w ogóle?
Tak, tak.
Tam na górze byliśmy chyba, nie?
Aha.
Oh.
Tanzania.
Yes, from Tanzania. You too?
Oh, Hakuna Matata. Yes, it was today. Są zupełnie małe, do stu dziesięciu do stu dwudziestu centymetrów materace, nasze pontony są takie większe też dla dorosłych i są podwójne dla dorosłych i podwójne dla dorosłego z dzieckiem, więc są tu przygotowani wprost genialnie. Dodatkowo dla osób nie umiejących pływać są kapoki. Zresztą i tak nie da się tutaj utonąć, bo najgłębsza głębokość to metr i dziesięć w rwącej rzece, więc dzieci spokojnie mogą się wszędzie bawić. Tak jak wspomniałem, jest to głównie aquapark stworzony z myślą yy, o dzieciach. A na pytanie, czy, czy warto tutaj bardziej przyjechać, czy do Atlantisa, no to na to, to, to trudno to Wam odpowiedzieć w jakikolwiek sposób, bo Atlantis to jest zupełnie inny kaliber atrakcji.
Wildi Wadi to jeden z nielicznych parków wodnych na świecie, który otwarty jest przez okrągły rok, z wyjątkiem, o którym za chwilę. Park odbiega od klasycznych parków wodnych w Europie. Kolory zjeżdżalni kojarzą się raczej z naturą i skałami niż z kolorowymi zjeżdżalniami, które mamy w Europie. Jeśli planujesz skorzystać z Wildi Wadi Aquaparku, pamiętaj, że jest on nieczynny w każdy poniedziałek. Dumą parku jest największa zjeżdżalnia wodna znajdująca się poza kontynentem amerykańskim. Wildi Wadi oferuje około trzydziestu rodzajów atrakcji przeznaczonych dla dorosłych, jak już wcześniej wspomniałem, dla dzieci i całej rodziny. A w skład nich wchodzą Breakers Bay. Jest to największy basen ze sztucznymi falami na Bliskim Wschodzie. Wildi Wadi zapewnia atrakcje na cały dzień i jestem pewien, że po kilku godzinach nadal nie będziecie znudzeni głównymi atrakcjami. Dodatkową atrakcją jest wieczorny pokaz, ponieważ Burj Al Arab zmienia swoje kolory na fioletowe, a czasami iluminuje w różnych konfiguracjach. Dodatkowo oświetlony pięknie jest Jumeirah Hotel. To wszystko razem sprawia niebywałe doświadczenie.
Dzięki, że byliście z nami. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie, aby teraz zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę, zostawić komentarz, udostępnić film swoim znajomym. Zapraszamy również na wypad z kraju do raju kropka com. Tam dużo ciekawych informacji. Na, systematycznie będą pojawiały się blogowe informacje i będzie dostęp do wszystkich naszych filmów z, ze wszystkich tripów. Także ciao i do zobaczenia.